Zaglądamy do tandemu znanego widzom videolotnik z wcześniejszych filmów, aby przyjrzeć się procesowi parowania i przygotowaniu do nadchodzącego sezonu. Więcej o tym jednak w kolejnym filmie. A teraz chcemy przedstawić temat, który się z tym wiąże, czyli wzmocnienia i nowe nabytki. Opowie o tym Roland Faber, czołowy hodowca Niemiec, od którego hodowla ta jest często zasilana w solidny materiał hodowlany. Rozmowa zarejestrowana podczas targów Expo Gołębie w Katowicach na stoisku Videolotnik, gdzie gościliśmy obu hodowców.
Dzień dobry. W pierwszej kolejności pozdrawiam wszystkich hodowców i hodowczyni, znajomych, ludzi, którzy po prostu z tym sportem mają do czynienia w szczególności. Naszym celem jest, żeby te gołąbki tylko przeważnie robiły pierwsze konkursy, szybkość, bo nie mając tej szybkości trudno, żeby coś wywalczyć na szczeblu regionalnym albo narodowym. Jedne trochę manko jest, ten hodowca nie jest taki, jaki powinien być, bo ten krzyżyk nie robi zawsze na te gołąbki, które pierwsze przychodzą, ale tak ogólnie z rocznymi gołąbkami do ostatniego lotu żeśmy byli na drugim miejscu w całych Niemczech. Po tym ostatnim locie ten krzyżyk nie zrobiłem tam, gdzie powinien, chociaż gołąbki super przyszły. Jesteśmy na 11. miejscu w całych Niemczech, nie? A tak na szczeblu regionalnym i oddziałowym, no to tak jak zawsze z przodu.
Znaczy, Michał ostatnio od Rolanda przywiózł bardzo fajne gołębie, głównie z linii Iwana.
Tak.
No i z tej z lotniczki, która tam miała najwięcej konkursów, ale może o szczegółach Roland opowie.
No, te nowe nabytki to są te gołębie po prostu od Heboca, to jest linia Iwan, z których jesteśmy bardzo zadowoleni, bo to już są gołębie sprawdzone u nas, że mogę powiedzieć, że te gołąbki zrobili swoją robotę. Tam 2 lata pod rząd była najlepsza samiczka w skali regionalnej.
I no to już trzeba być zadowoleni. Całkiem nowe gołębki, które, ale to jeszcze po prostu sami nic nie mamy, bo to w tym roku zakup był. To jest z gołębia Rico od Iwana Olimpijczyka, który naprawdę jak ma bardzo pozytywny rozgłos, ale co będzie, to po prostu trzeba troszkę odczekać. Tak jak nabywamy gołąbki, albo jak żeśmy nabyli gołąbki, to są gołąbki, które lecą szybkie konkursy. No i do przykładu tam Denis zakupił na Pipie gołąbka, który ojciec leciał 11 pierwszych konkursów. No i takich gołębi szukamy, my nie szukamy pochodzenia, my szukamy po prostu gołębi, które mają po prostu wynik.
Jakoś pokazują.
Tak. To jest najważniejsze, bo nie mając gołębi, nie mając tej szybkości, to trudno, żeby było. Chociaż u nas gołąbki są dwie samiczki, które leciały 14-14. No też nie można narzekać. Mamy drugą najlepszą roczną samicę w całej Niemczech. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Chciałem powiedzieć, że Michał jeszcze wcześniej przywoził 2 lata temu jajka po tych, właśnie z tych Iwanów i u nas jako dwuletnie gołębie bardzo fajnie się sprawdzają. Dlatego Michał poszedł w tą stronę i jeszcze przywiózł dalej. Dlatego, że mamy zaufanie do siebie, wiemy co wziąć i tak.
No tak, no już po prostu tyle lat razem współpracujemy, że każdy człowieka zna na wylot, jak to można powiedzieć.
Wczesną wiosną Michał przywoził też na poprzednie święta jajka od ciebie.
Tak.
Z tych jajek wyszło 5 młodych. 5 młodych przeleciało.
No to jest ważne, to jest pierwszy krok, co jest najważniejsze, no, to jest pierwszy krok, żeby coś było z tych gołębi, bo najpierw muszą na młode przelecieć, nie?
Na naszych obrączkach, no bo wiadomo. No.
No a te loty młodych to jest różnie bywa. Po prostu te niebezpieczeństwo jako z tej strony choroby i wszystkiego, ale jak już przeleciały, jak już są, to myślę, że w przyszłość okaże.